Oglądają Państwo najlepszy serwis informacyjny tworzony z myślą o Polonii i Polakach mieszkających poza granicami kraju. To Polonia dwadzieścia cztery. Paulina Drażba, dobry wieczór. Oto co przygotowali nasi dziennikarze. Nowelizacja litewskiego prawa oświatowego zagraża polskim szkołom.
W żadnej wiejskiej miejscowości nie znajdziemy tylu osób.
Szczątki Aleksandra Brücknera powrócą do Polski.
Jest niezwykle istotną postacią dla naszej historii poznania języka polskiego, kultury.
Młodzi piłkarze na Stadionie Narodowym.
Dla tych dzieci to jest mecz jako Mistrzostwo Świata.
Ukraina zbliża się do NATO, drzwi są otwarte, mówił Jens Stoltenberg po zakończeniu dwudniowego spotkania ministrów obrony państw należących do sojuszu. Sekretarz generalny NATO podkreślił też, że konieczne jest stworzenie warunków zapewniających Ukrainie bezpieczeństwo poza sojuszem po zakończeniu wojny. O szczegółach Dariusz Begiej.
W Brukseli trwają prace nad utworzeniem Rady NATO-Ukraina. Byłaby to platforma politycznej koordynacji między Sojuszem a Kijowem, zapewniająca Ukrainie miejsce przy stole z partnerami z NATO.
We are not uh, going to discuss
Na szczycie w Wilnie nie będziemy rozmawiać o zaproszeniu, ale o tym, jak możemy zbliżyć Ukrainę do NATO i jestem przekonany, że znajdziemy dobre rozwiązanie.
to NATO.
NATO pracuje nad pakietem wieloletniego finansowania sektora militarnego Ukrainy, który zapewni jej interoperacyjność z wojskami sojuszu. Kijów może też liczyć na bieżące wsparcie.
Powinniśmy teraz skupić się na tym, aby Ukraina była w stanie wygrać tę wojnę i wypchnąć wojska rosyjskie z kraju.
Szef Pentagonu spotkał się dziś w Brukseli z nowym ministrem obrony Turcji, kraju blokującego rozszerzenie Sojuszu Północnoatlantyckiego o Szwecję.
Moim celem podczas dzisiejszego spotkania było poznanie go i pogratulowanie mu z okazji objęcia funkcji ministra obrony. Oczywiście skorzystam z każdej okazji, by zachęcić go do zaakceptowania akcesji Szwecji.
Turcja ma też blokować zatwierdzenie nowych, pierwszych od czasów zimnej wojny, planów obronnych NATO. Dariusz Begiej, Polonia dwadzieścia cztery.
Gdy w Brukseli zapadały kolejne decyzje dotyczące wsparcia Ukrainy, w stronę Chersonia i Kijowa leciały rosyjskie rakiety. Obrona przeciwpowietrzna stolicy zestrzeliła wszystkie pociski, ale ich szczątki spadły na budynki mieszkalne i sklep w obwodzie kijowskim.
Ranne są co najmniej cztery osoby. Fragmenty strąconych rakiet uszkodziły lub zniszczyły trzydzieści budynków.
W trakcie ataku rakietowego w Kijowie przebywała delegacja przywódców siedmiu afrykańskich państw. Wcześniej odwiedzili Buczę.
Tutaj w Buczy zginęli nasi cywile, pokojowo nastawieni obywatele, za odmowę posłuszeństwa agresorowi. Usłyszenie tego dzisiaj przez naszych szanownych gości było bardzo ważne.
Jutro afrykańscy przywódcy spotkają się w Moskwie z prezydentem Rosji. Ich plan pokojowy jest jednak nie do przyjęcia przez Ukrainę. Zakłada zaprzestanie ścigania Putina przez Międzynarodowy Trybunał Karny i zdjęcie sankcji z Rosji.
W dyktaturach takich jak rosyjska najważniejszą wartością są pieniądze, zwłaszcza dla tych, którzy służą rządzącemu reżimowi.
Na terenach zalanych przez wodę Dniepru pomoc niosą wolontariusze z zagranicy. Martin przywiózł żywność, ubrania i piętnaście tysięcy litrów wody pitnej.
Jak długo planuję tu zostać? Nie pytaj mnie, zapytaj Putina.
Na wiele pytań będzie musiał odpowiedzieć ten mężczyzna, zatrzymany przez ukraińskie służby w Winnicy. Miał on prowadzić działania wywiadowcze i dywersyjne na rzecz Rosji.
Od pierwszych dni rosyjskiej inwazji na Ukrainę to my, Polacy w kraju i za granicą, otworzyliśmy serca i domy. Aby uhonorować tych, którzy w sposób szczególny włączyli się we wsparcie uchodźców z Ukrainy, powstała inicjatywa First to Help. Ma ona także trwale udokumentować wyjątkowy moment solidarności polskiego społeczeństwa z ukraińskim.
Polska, Polacy i Polonia, między innymi w Stanach Zjednoczonych, Francji i Wielkiej Brytanii, w trudnym czasie wojny zdali egzamin z dobrego serca. Teraz pora, by to docenić.
Chcemy ten szczególny moment udokumentować, chcemy wywołać wspomnienia, doświadczenia z tamtego czasu i dlatego ogłaszamy konkurs, który jest skierowany do wszystkich.
A więc do osób mieszkających w Polsce lub poza jej granicami, którzy mają pamięć tamtego czasu i uczestniczyli w tym, co się działo, na przykład poprzez bezpośrednią pomoc uchodźcom.
Chcemy, żeby to był konkurs, który wykroczy poza ramy polskie, to znaczy, żebyśmy my tym polskim doświadczeniem mogli pochwalić się szerzej.
Konkurs First to Help ma trzy kategorie: wspomnienie pisane, fotografia i wideo.
W każdej z tych trzech kategorii zostanie przyznana główna nagroda dziesięć tysięcy złotych. Oczywiście będą także wyróżnienia, tutaj kapituła konkursów może przyznać nagrody także według swojego własnego uznania.
W konkursie nie ma ograniczeń wiekowych. Pracę należy wysyłać do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku poprzez formularz na stronie w w w kropka first to help kropka p l. Oficjalna gala wręczenia nagród odbędzie się jesienią.
Oglądają Państwo Polonijny Serwis Informacyjny. Przed nami jeszcze wiele tematów, między innymi projekt z przesłaniem doceniony na London Design Biennale.
Możemy rzeczywiście pomóc tę piękną ideę zainstalować dosłownie w domu.
Ślubowanie polonijnych przedszkolaków.
Ja lubię chodzić do polskiej szkoły, jest bardzo fajnie.
Zanim jednak Litwa i kolejne niepokojące sygnały dla polskiego szkolnictwa w tym kraju. Ministerstwo Edukacji, Nauki i Sportu Republiki Litewskiej przygotowało nowelizację prawa oświatowego, na mocy którego małe wiejskie szkoły mogą przestać istnieć. Wcześniej udaremniono próbę ograniczenia nauczania w językach mniejszości narodowych.
Zgodnie z poprawkami litewskiego resortu edukacji zostanie określona minimalna liczba uczniów w klasach. To może doprowadzić do łączenia klas szkół wiejskich, a ostatecznie do likwidacji niektórych placówek. Zagrożonych może być nawet dwieście pięćdziesiąt szkół, w tym również polskie.
Klasy gimnazjalne będą musiały liczyć dwadzieścia jedna osoba. Więc w żadnej wiejskiej miejscowości nie znajdziemy tylu osób, by stworzyć komplet jednej klasy.
W noweli nie umieszczono zapisów chroniących szkoły mniejszości narodowych. Nowe przepisy są przedmiotem debaty w Komisji Oświaty i Nauki Litewskiego Sejmu.
Mówi się o jakości edukacji, ale nie została ona zdefiniowana. Przypomina bańkę mydlaną, która lśni w słońcu, ale pęka, bo jest pusta.
Komisja procedowała również nowe wytyczne przygotowane przez Państwową Komisję Języka Litewskiego.
Mówią o tych problemach, które mają uczniowie ze szkół mniejszości narodowych z językiem litewskim i już sugerują odpowiedź, jak najmniej uczyć w tych szkołach w językach ojczystych, jak najwięcej w języku litewskim.
Po burzliwych konsultacjach społecznych projekt został zawieszony na czas nieokreślony.
Polski slawista, historyk literatury i kultury. Naukowe życie spędził na obczyźnie, od studiów we Lwowie przez staże w Lipsku, Wiedniu czy Berlinie. Tam też zmarł w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i wbrew swojej woli został pochowany. Szczątki wybitnego profesora Aleksandra Brücknera po latach powrócą do Polski. Dorota Markowska.
Aleksander Brückner, wybitny slawista, urodził się sto sześćdziesiąt siedem lat temu w Tarnopolu.
To jest postać nie tylko istotna w perspektywie świata nauki, świata w najszerzym, w najszerzej tego słowa znaczeniu, ale jest niezwykle istotną postacią dla naszej historii poznania języka polskiego, kultury.
Aleksander Brückner odkrył kazania świętokrzyskie, najstarszy znany zapis polskiej prozy.
Osoba, która pół wieku spędza na emigracji w Berlinie. Tam kieruje katedrą slawistyki jako jeden z dwóch Polaków w Berlinie.
Aleksander Brückner wbrew własnej woli został pochowany na cmentarzu w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Od tamtego czasu środowiska naukowe zabiegały, by spełnić wolę zmarłego, sprowadzając jego szczątki do Polski.
W Berlinie tuż przed przeniesieniem szczątków profesora i jego małżonki odbędą się msza pożegnalna. Będą również spotkania historyków, slawistów z Polonią.
Ponowny pochówek odbędzie się na cmentarzu Rakowickim w Krakowie dwudziestego dziewiątego września.
A teraz prawdziwa gratka dla miłośników zegarków. W Lublinie rozpoczęło się dwudniowe wydarzenie poświęcone między innymi pionierowi przemysłowej produkcji tych urządzeń Antoniemu Patkowi. Nie zabrakło historycznych perełek i bardzo drogich egzemplarzy. Ich wskazówkom z zegarkiem w ręku przyglądała się Magdalena Barczyk.
W Lublinie szczęśliwi czas liczą. Złote, srebrne, kieszonkowe i naręczne. Budziki, które przerywają sen i bezcenne pamiątki, które zachwycają. Tak jak ta, należąca niegdyś do samego Jana Matejki.
Złoty zegarek, który łączy ze sobą dwóch wielkich Polaków. Jeden to jest Patek, a drugi to jest Jan Matejko.
Antoni Patek, patron lubelskiego wydarzenia, był polskim zegarmistrzem i założycielem pierwszej w historii firmy produkującej masowo zegarki kieszonkowe. Był także działaczem politycznym wielkiej emigracji,
Wspierał Polonię, był sponsorem biblioteki i czytelni w Genewie, no ale przede wszystkim dokonał wielkiego dzieła, jakim są zegarki jego imienia.
które pomimo upływu lat zyskują na wartości. Lubelskiej wystawie zegarów towarzyszą wykłady i warsztaty, a wszystko po to, by upamiętnić dwieście dwudziestą pierwszą rocznicę urodzin wielkiego Polaka. Magdalena Barczyk, Polonia dwadzieścia cztery.
Pozostajemy wśród wspomnień sprzed lat i filmów z historią. To cykl przygotowany przez Filmotekę Narodową Instytut Audiowizualny, poświęcony polskim filmom przedwojennym, zdigitalizowanym w ramach programu Polska Cyfrowa.
Płomienne serca, dramat pełnometrażowy z trzydziestego siódmego roku, opowiada o bohaterskiej polskiej młodzieży, która sama chce iść do wojska. Pracownicy Filmoteki Narodowej zdigitalizowali także dwa przedwojenne filmy krótkometrażowe.
Opowiadające o harcerzach, o junakach, o młodych wojskowych. Są to filmy propagandowe, które właśnie miały na celu zachęcenie młodych obywateli Polski do brania udziału w ruchu harcerskim czy w ruchu junackim.
Większość filmów, zwłaszcza dokumentalnych, to pozycje, które przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie były dostępne dla widzów. Digitalizacja połączona z rekonstrukcją filmów, zwłaszcza tych przedwojennych, jest bardzo pracochłonna.
To są materiały bardzo mocno zniszczone, najczęściej niekompletne. Czasami są takie sytuacje, że do jednego filmu zachowało się kilka niekompletnych kopii i wtedy jest nadzieja, że one jakoś wzajemnie pomiędzy sobą się pouzupełniają.
Widzowie spoza Polski mogą znaleźć filmy na stronie ninateka kropka p l w zakładce Film z historią.
Co poniedziałek właśnie będzie, będą dorzucane kolejne filmy przedwojenne. Bardzo ciekawe i tutaj zachęcam wszystkich, którzy lubią nostalgiczne wycieczki.
Do października w Ninatece pojawi się dwieście filmów, także dla najmłodszych widzów.
O tym, jakie tytuły pojawią się w najbliższym czasie i o nowej oprawie przedwojennych produkcji jeszcze dziś w Polonii dwadzieścia cztery naszym gościem będzie doktor Michał Pieńkowski z Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego. Rozwiniemy ten temat. A teraz sztuka, która niesie pomoc. Wyjątkowa wystawa Poetyka Konieczności została nagrodzona medalem na London Design Biennale. Teraz autorzy projektu mogli celebrować swój sukces w Instytucie Adama Mickiewicza, który odpowiadał za polski pawilon w Londynie.
Prostota i jednocześnie wielka idea.
Obiekt zupełnie użytkowy, jednocześnie oczywiście dbając o aspekty estetyczne, myślę, że to jest to, co zostało nagrodzone.
Okna to właśnie one tworzyły wystawę Poetyka Konieczności, która została nagrodzona za najwybitniejszy wkład ogólny odnoszący się do tematyki wojny na Ukrainie. To sztuka niosąca pomoc.
Możemy rzeczywiście pomóc, zaangażować też społeczność lokalną czy międzynarodową w dyskusję o Ukrainie i realnie później tę piękną ideę zainstalować dosłownie w domu.
Bo celem tego projektu jest między innymi przekazanie okien do Kijowa, Charkowa czy Chersonia.
osiemdziesiąt procent szkła w Ukrainie pochodziło z Rosji i z Białorusi, a Ukraina sama szkła nie produkuje. W związku z tym bardzo trudno jest uzupełniać te okienne braki i my w, w ramach małej skali staramy się to robić.
Twórcami Poetyki Konieczności są Zofia Jaworowska, Michał Sikorski i Petro Władimirow. Z kolei organizatorem polskiego pawilonu na London Design Biennale jest Instytut Adama Mickiewicza, w którym autorzy projektu świętowali swój wielki sukces.
Dziś rozpoczęły się Europejskie Dni Archeologii. Przez trzy dni muzea i placówki edukacyjne czekają na Państwa, aby przybliżyć historię swoich znalezisk i opowiedzieć o ich kulisach. Współorganizatorem wydarzenia jest między innymi Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku. O szczegółach muzealnych lekcji Mateusz Strama.
Europejskie Dni Archeologii w Polsce pierwszy raz zorganizowano w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz piątą już edycję tego wydarzenia w kraju współorganizuje Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku.
Celem tego wydarzenia jest przybliżenie społeczeństwu pracy archeologów i podkreślenie, że warto dbać o dziedzictwo archeologiczne.
Dzięki tej inicjatywie goście muzeum mogą odwiedzić tereny zazwyczaj niedostępne dla zwiedzających. Dni Archeologii przyciągnęły nawet amatorów historii z zagranicy.
I was really happy to hear something about this place, and uh, the man, he was really good in.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem usłyszeć historię tego miejsca. Pan z muzeum bardzo ciekawie opowiada o tym, co się tu wydarzyło.
Uh,
Oprócz terenów, na których prowadzone są badania, muzeum zaprezentowało także swoje artefakty.
Świadectwa wojny, czyli łuski, łuski polskie, polskiej produkcji. Widzimy tutaj łuski od karabinu Mauser.
Jednym ze skarbów muzeum jest również kula armatnia pochodząca prawdopodobnie z czasów napoleońskich. Mateusz Strama, Polonia dwadzieścia cztery.
Z Gdańska przenosimy się do Brunssum w Holandii, do polskiej szkoły imienia generała Stanisława Sosabowskiego. To ważna chwila, bowiem nasi najmłodsi rodacy złożyli ślubowanie i zostali pasowani na przedszkolaków.
Ślubowanie przedszkolaka to ważne wydarzenie w życiu każdego dziecka.
Ja lubię chodzić do polskiej szkoły, jest bardzo fajnie i lubię tę szkołę, chcę tam bardzo chętnie chodzić.
Do grona pełnoprawnych podopiecznych szkoły dołączyło czterdzieścioro dzieci. To pierwszy rok działalności polskich państwowych przedszkoli poza granicami kraju.
To, że te grupy są tak liczne, świadczy o tym, jak wielka była potrzeba objęcia nauczaniem języka polskiego również najmłodszych dzieci, e, maluchów w wieku e, trzech lat.
W taki sposób próbujemy pracować tak, żeby dzieci uczyły się przede wszystkim przez zabawę i żeby polska szkoła kojarzyła się już od najmłodszych lat z tym, co przyjemne, wspaniałe.
To szczególnie ważne dla rodziców, którzy z Polski wyjechali już jako dorośli.
Wierzę bardzo, że, że naukę, poprzez naukę języka polskiego wpłynie to jej na rozwój osobowości. Po drugie, zależy mi, aby też budowała właśnie tą tożsamość polską i przywiązanie do, do Polski.
Według różnych szacunków w Holandii żyje ponad dwieście tysięcy Polaków. Nasi rodacy są jedną z największych grup etnicznych w tym kraju.
Na najmłodszych z Brzuchowic pod Lwowem też czekało mnóstwo wrażeń. W ramach obchodów Dnia Dziecka wraz z rodzicami wzięli udział w rodzinnym pikniku, na który już teraz zabierze nas Stanisław Apriłaszwili.
To pierwsze od wybuchu wojny tak liczne spotkanie polskich dzieci i młodzieży z Lwowa. Rodzinny piknik w podmiejskich Brzuchowicach był okazją do zabawy, a także wykazania się talentami.
Wspaniały czas, kiedy możemy się spotkać z swoimi znajomymi i pobawić się, zjeść cukrową watę i zapominamy o wszystkim złym i cieszymy się tym, co zaraz mamy.
Wspólne śpiewanie, warsztaty plastyczne, zabawy z mimami i bańki mydlane. Organizatorzy zapewnili dzieciom mnóstwo atrakcji.
Koncert zresztą bardzo ładnie dzieci nasze przygotowały, więc bardzo się cieszyliśmy. Każde dziecko chciało wystąpić i, i wykazać się.
A to wszystko w jednym celu.
Zapominają o codziennych smutkach, o alarmach, lekcjach przerywanych, gdzie muszą schodzić do schronu.
Aby mimo wojny najmłodsi korzystali z dzieciństwa.
Dzieci mogą pięknie się bawić i w sporcie, i w tańcu, i śpiewać. I właśnie takie piękne mają buźki rozmalowane.
Piknik rodzinny zorganizował Konsulat Generalny R P w Lwowie razem z lwowską Rodziną Rodzin.
W Polonii dwadzieścia cztery czas na sport. Wielu reprezentantów Polski rozpoczynało swoją przygodę z piłką nożną właśnie od tego turnieju. Za nami dwudziesta trzecia edycja Pucharu Tymbarku. Na Stadionie Narodowym w Warszawie rozegrano mecze finałowe dziewcząt i chłopców w dwóch kategoriach wiekowych, do dziesięciu i dwunastu lat. O szczegółach tej sportowej rywalizacji Konrad Reluga.
O grze na Stadionie Narodowym marzy każdy piłkarz. By tu trafić, uczestnicy Pucharu Tymbarku musieli przebrnąć przez finały gminne, powiatowe i wojewódzkie.
Wspaniała inicjatywa, wielkie podziękowania dla Polskiego Związku Piłki Nożnej, wielkie podziękowania dla Tymbarku jako głównego sponsora tego wydarzenia za, za tą organizację.
Na murawie Stadionu Narodowego z gwizdkiem w dłoni pojawił się Szymon Marciniak, polski sędzia międzynarodowy, który prowadził finały Mistrzostw Świata czy Ligi Mistrzów.
Dla tych dzieci to jest mecz jako Mistrzostwo Świata, e, tylko że tu jest wszystko szczere, tu nie ma udawania, tu nie ma symulowania, tu nie ma kradzieży czasu. Te dzieci grają, bo kochają piłkę.
To tu pierwsze kroki stawiali tacy piłkarze jak Arkadiusz Milik czy Sebastian Szymański.
Zobaczymy, ile procent tych zawodników i zawodniczek, które dzisiaj występowały, trafią do naszych reprezentacji. Oby jak najwięcej.
Jak mówią organizatorzy Pucharu Tymbarku, to największy turniej piłkarski tego typu w Europie.
Na tym samym Stadionie Narodowym trwa właśnie towarzyski mecz piłkarskich reprezentacji Polski i Niemiec. Spotkanie w podstawowym składzie rozpoczął Jakub Błaszczykowski. W ten sposób wieloletni kapitan i filar reprezentacji Polski oficjalnie pożegnał się z kadrą.
Reprezentacja Polski dla Kuby Błaszczykowskiego to dla małego Kuby Błaszczykowskiego była marzeniem, później stała się realnością i, i to wszystko po prostu odchodzi. Ale cóż, takie jest życie i, i ja osobiście życzę wszystkim kolegom z reprezentacji i wam, żebyśmy mieli coraz więcej sukcesów.
W ciągu kilkunastu lat reprezentacyjnej kariery Jakub Błaszczykowski rozegrał sto dziewięć spotkań z orłem na piersi, strzelił dwadzieścia jeden bramek i zaliczył tyle samo asyst. Kibice i eksperci doceniali nie tylko boiskowe umiejętności piłkarza, ale przede wszystkim jego waleczność i przywiązanie do biało-czerwonych barw. A my nie mówimy żegnaj, tylko do zobaczenia. Do historii warto bowiem wracać. Czas na rozmowę Polonii dwadzieścia cztery. Naszym gościem jest doktor Michał Pieńkowski z, z Instytutu, z Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór.
Panie doktorze, filmy z historią. To brzmi jeszcze trochę tajemniczo, ale za chwilę wszystko przestanie być tajemnicą. Co to za cykl, jakie to obrazy, jakie to filmy z historią?
Filmy z historią jest to wybór przedwojennych filmów fabularnych i dokumentalnych, które zostały zdigitalizowane w ramach projektu Polska Cyfrowa. W ramach tego projektu zdigitalizowa-, zdigitalizujemy do końca roku dwieście polskich filmów. pięćdziesiąt z nich są to filmy przedwojenne i właśnie te filmy przedwojenne już zaczynamy publikować, pokazywać zarówno w naszym kinie, jak i na naszej stronie internetowej ninateka kropka p l. Są wśród nich zarówno filmy fabularne, jak i krótkometrażowe filmy dokumentalne i to one są szczególnie ciekawe, przede wszystkim dlatego, że tych krótkometrażowych filmów fabularnych przez ostatnie kilkadziesiąt lat właściwie się nie pokazywało i większość z nich to są filmy, których no, nikt z naszych widzów zapewne nie widział.
Właśnie proszę mi powiedzieć, proszę mi zdradzić tę tajemnicę. Dlaczego akurat właśnie filmy przedwojenne?
No, przedwojenna część naszej kolekcji filmowej to jest najcenniejsza, dlatego że najstarsza i no, najbardziej zagrożona część naszej kolekcji filmowej i dlatego właśnie tym filmom poświęcamy najwięcej uwagi, ponieważ one najbardziej wymagają od nas tego, żeby się nimi zaopiekować, ponieważ one niestety zagrożone są utraceniem, jeżeli tej opieki od nas nie otrzymają. No więc w związku z tym właśnie digitalizujemy te filmy po to przede wszystkim, żeby móc je udostępnić widzom, no bo jest to przede wszystkim głównym celem istnienia archiwów filmowych.
Tak jak pan powiedział, oczywiście pokazy filmowe w kinie Iluzjon, ale również filmy dostępne będą na stronie ninateka kropka p l, co gwarantuje naszym widzom, Polonii i Polakom mieszkającym poza granicami kraju również dostęp do tych filmów. Jakie gatunki poza właśnie filmami krótkometrażowymi będziemy mogli zobaczyć, jeśli chodzi o to kino przedwojenne?
Przede wszystkim komedie i melodramaty, dlatego że to te dwa gatunki były najpopularniejsze i cieszyły się największą sympatią u przedwojennych widzów i zdecydowana większość polskich filmów fabularnych, które w latach międzywojennych były kręcone, to były filmy właśnie z tych dwóch gatunków, komedie i melodramaty. Będą również filmy nieco ambitniejsze, filmy o takim zacięciu awangardowym, jak na przykład Strachy z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Będą filmy patriotyczne i tutaj najlepszym przykładem są Płomienne Serca z trzydziestego siódmego. Także wachlarz tych różnych gatunków i tematów poruszanych w tych filmach gwarantuje, myślę, to, że właściwie każdy znajdzie tam coś dla siebie.
No właśnie, byłam bardzo ciekawa, czy to filmy dla koneserów, czy filmy dla każdego. Również dla widza w każdym wieku?
Myślę, że tak. Kino przedwojenne teraz przeżywa swój renesans i cieszy się coraz większą popularnością widzów właściwie w każdym wieku, bo zarówno seniorów, jak i młodych ludzi także. Myślę, że przede wszystkim dlatego, że to przedwojenne kino jest zupełnie inne od tego, co dziś możemy zobaczyć w kinach, a właśnie egzotyka nas chyba w filmach najbardziej pociąga, więc możemy tutaj zobaczyć, jak w ogóle wyglądał świat te osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy nawet ponad sto lat temu, ponieważ najstarsze filmy z tych, które będziemy pokazywać, już za kilka miesięcy będą miały sto dziesięć lat.
To,
Więc dzięki temu można zobaczyć po prostu, jak wiele w kinematografii się przez ten czas zmieniło.
to też piękna lekcja historii. Proszę mi powiedzieć w najbliższym czasie, ile filmów będzie opublikowanych i jakie tytuły będzie można obejrzeć.
Wszystkie dwieście filmów z tego projektu Polska Cyfrowa będą opublikowane jeszcze do końca tego roku. No, prace nad digitalizacją tych filmów nadal trwają, także dopiero stopniowo zaczynamy je umieszczać.
Bo to praca żmudna oczywiście.
To jest praca bardzo żmudna i niestety bardzo czasochłonna. No, przy takiej ilości filmów to również bardzo dużo tej pracy nas wymaga.
Ale i pierwsze z tych filmów już na portalu Ninateka są dostępne, a ponieważ zaczęliśmy właśnie od filmów przedwojennych, no to właśnie te filmy przedwojenne jako pierwsze będą dostępne.
I zapraszamy właśnie zarówno do warszawskiego kina Iluzjon, jak i naszą Polonię i Polaków za granicą na stronę ninateka kropka p l. jeden zero. Drodzy Państwo, to dobra wiadomość. Wygrywamy w meczu towarzyskim z reprezentacją Niemiec. E, dziękuję Państwu. To był program Polonia dwadzieścia cztery. Paulina Drażba. Dobrego wieczoru i spokojnego weekendu. Do zobaczenia w poniedziałek o godzinie dwudziestej drugiej pięć na antenie T V P Polonia.